Ostatni vlog zrobił bardzo dużo wyświetleń. Znaczy, przedostatni. Witam wszystkich bardzo serdecznie nowych widzów w moim autystycznym świecie. Eee, opowieści z kaptura z jaskini, odcinek kolejny. Podoba wam się, mi się też podoba i w ogóle mówicie, że regularność fajna. Cieszy mnie to. Dzisiaj e, opowieść e, równie e, odklejona. E, jak ktoś ogląda mojego TikToka, jak ktoś nie ogląda, to niech nie ogląda. Ale jak ktoś ogląda, to wie, że zrobiłem taką serię autystyczne rzeczy w moim pokoju i tam pokazuję różne takie dziwne rzeczy, jak na przykład te telewizje z ostatniego odcinka albo inne rzeczy. I dzisiaj będzie jedna z tych rzeczy pokazana fajna. Mam bardzo dużo laptopów. I jest taki gościu na YouTubie, którego oglądam. E, nazywa się James Scholz i on robi takie streamy dwunastogodzinne, jak się uczy. I on zawsze miał dużo ThinkPadów. Używał tych ThinkPadów. Fa- takie laptopy od Lenovo, nie? Laptop Lenovo. No i ty, ja, ja też mam trochę tych laptopów Lenovo, w sensie no mam dwa, ale ogólnie mam dużo laptopów. Patrzcie, tutaj jest książka Wojciecha Cejrowskiego, a pod spodem ThinkPad X sześćdziesiąt jeden, z którego będziemy niedługo też coś fa- robić fajnego. Tu na dole jest MacBook z dwa tysiące dziesiątego roku, co nagrywałem o nim filmik. Tutaj jest ThinkPad X dwieście trzydzieści, kiedyś instalowałem na nim Windowsa X P. No i tu w tym, w tym bordowym to jest mój MacBook z dwa tysiące dwudziestego roku. Taki, on się zepsuł chyba już w ogóle. Ale ten James Scholz ostatnio przestał używać ThinkPadów i zaczął korzystać z czegoś innego. I to jest jeszcze bardziej odklejona rzecz. Patrzcie. Bo mam. To jest... To, to jest Panasonic e, C F S V... Nie, przepraszam. Panasonic C F S Z pięć. I to jest laptop, który można dostać tylko w Japonii. I to jest mój teraz taki... Może nie główny komputer, bo głównym komputerem dalej jest mój Mac Studio, ale to jest teraz mój główny laptop, którego używam, jak nie siedzę przy głównym komputerze. Dlaczego? I w ogóle o co z tym chodzi? I piątkę ma bodajże szóstej generacji. Nie potrzebuję dużo, bo moc obliczeniową mam jakby w stacjonarnym Macu. Po pierwsze, jest śliczny. To jest, on ma jakiś dwa tysiące szesnasty rok on jest. Są też jakby takie komputery z tym designem, nowe, z nowymi procesorami, a dalej wyglądają tak samo. I, i on naprawdę wygląda, jakby był wyciągnięty z jakiegoś anime z wczesnych dwutysięcznych, co jest super. Jest mały, ma dwanaście cali, jest super lekki I ma dużo portów, w sensie ma V G A, ma Ethernet oczywiście, w sensie ma V G A, nie? Żeby to wybrzmiało. Ma wejście na stary monitor. Z drugiej strony ma U S B trzy, ma H D M I, a bateria trzyma całkiem sporo. Z przodu ma wejście na kartę S D i na słuchawki. I używam go teraz na co dzień, bo jest bardzo wygodny. Jest naprawdę turbo wygodny, turbo stylowy. W sensie to jest, to jest laptop z nowoczesnymi B B H-ami, który wygląda jak stary, stary trup. A mogę na nim, mam na nim Linuxa, wiem, oszalałem. Mogę na nim odpalić chociażby G T A San Andreas. Zapytacie się, po co mi ten laptop? I kurczę, szczerze, odpowiedź brzmi, nie wiem. A przynajmniej nie wiedziałem, jak go ogarniałem sobie z Japonii. E, teraz jakby służy mi on do tego w sumie, do czego służył mi poprzedni laptop z Linuxem, bo mam, mam kilka laptopów, tak jak widzieliście. E, to jest taki mój daily driver do rzeczy niezwiązanych z robotą ciężką i tak dalej. Takie moje miejsce, gdzie mam dostęp, mogę sobie wywalić na przykład telefon i tak dalej i w łóżku, czy gdzieś sobie usiąść z takim komputerem, który jest turbolekki. Ja nie wiem, ile on waży, ale jest naprawdę, jak ludzie, pokazuję ludziom tego laptopa, to najbardziej jakby szokuje ich to, że on jest taki lekki i że to jest mega fajne. Mogę sobie go wrzucić do plecaka gdziekolwiek. Jest tani, bo kosztował jakieś dwadzieścia tysięcy jenów, czyli z pięćset złotych. Nie szkoda go, a jednocześnie no jest śliczny i, i jest takim bojowym laptopem, jak potrzebuję laptopa gdzieś w teren albo właśnie gdzieś chcę odejść od tego biurka, od mojego stanowiska pracy i na przykład porobić notatki bez żadnych rozproszeń, nie jestem tu pologowany na żadnych y, mediach społecznościowych i tak dalej. Gadam sobie y, co najwyżej z moją dziewczyną, gdzie mam Telegrama odpalonego, ale zawsze mogę go zamknąć i, i on jest bardzo estetycznie kojący moje oko. Jest moim takim terminalem, Linuxowym terminalem, by the way, i o Linuxie sobie pogadamy. I ciężko by było na nim, nie wiem, oglądać YouTube'a, bo tu jest taki głośniczek, ale on strasznie pierdzi i się do niczego nie nadaje. Więc yy, generalnie to jest trochę tak jak niektórzy, przy, ja też kiedyś, yy, bierzemy sobie dumbphone'a, czyli telefon z klapką, czy po prostu jakby telefon, który nie ma dostępu do nowoczesnych funkcji i używamy go, żeby mieć telefon, ale mieć telefon, a nie mieć kombajn do komunikacji, multimediów i tak dalej. I w podobny sposób traktuję tego laptop, laptopa, że mam komputer, mam nawet jakieś stare gry na nim wgrane na tym Linuxie, ale to jest, to jest komputer, żebym coś zanotował na nim, żebym coś na nim wykonał, jakąś prostą pracę biurowo-informatyczną, Ale jednocześnie moja głowa odpoczywa z takim kompem. I wziąłem sobie właśnie taki komputer na takie zastosowanie, że potrzebuję mieć jakieś narzędzie do pracy, ale jak najmniej rozpraszające mnie i wal-, walące w moją, mój układ dopaminowy. No i nie ukrywajmy, po prostu jest bardzo autystyczny i musiałem go mieć. Bateria w ogóle jest wymieniana i też trzyma całkiem sporo, bo jakieś dobre pięć godzin, sześć można na nim popracować. I niestety mój model tego nie ma, ale jest opcja, żeby tutaj wsadzić wejście na płytki D V D. Mega. Ale będziecie pewnie rozkminiać, po co w ogóle Panasonic produkuje takie laptopy? Po co w ogóle takie coś powstaje jeszcze? Odpowiedź jest bardzo prosta. W Japonii jest bardzo starzejące się społeczeństwo. O, coś mi się tu klika. W Japonii jest bardzo starzejące się społeczeństwo i ci starzy ludzie, jak zmieniają komputer na nowy, no, ch-, są przyzwyczajeni chociażby do starych portów. Mają też w firmach często stare jakieś projektory, stary sprzęt, który potrzebuje takie, tego typu wyjścia. I Panasonic cały czas wypuszcza kolejne laptopy od, od dwudziestu ponad lat właśnie w takim designie, żeby ci ludzie mogli sobie korzystać. Ta japońska klawiatura, klawiaturka tutaj jest mocna. Miałem problem z altem. Ona nie ma prawego alta, żeby robić polskie znaki, ale ma jakieś takie swoje chińskie znaczki, żeby klikać. O, zaraz ktoś napisze, że to są japońskie i że ja nie szanuję kultury Japonii. No w każdym razie te chińskie znaczki tutaj są takie. I ile ja się namęczyłem, żeby z tego zrobić, e, alta, ale na Linuxie się wszystko da i to jest, to jest mega fajne. No i to jest taki terminal, jak na przykład przy serwerze coś dłubię, to klikam sobie właśnie na tym laptopie. Na kolanie można, on jest mega lekki, że mogę sobie go o tak trzymać i sobie klikać i... A! Bojowe zadania. Czuję się po prostu jak taki haker z nim.